Pani Klaudio, dlaczego Akademia?
E, Zacznę od tego, że e, przeniosłam tutaj córkę z innej publicznej placówki e, i szukałam szkoły, która gdzieś tam spełni nasze oczekiwania. E, Przede wszystkim wybierając akademię, kierowałam się tym, że najbardziej liczy się ten mały człowiek, jego potrzeby, e, emocje, e, rozwijanie pasji i tak dalej, i dlatego wybraliśmy akademię.
Chcieliśmy dla naszego dziecka szkołę, która pozwoli mu się rozwijać, umożliwi go podążanie w kierunku edukacji swoją własną ścieżką, w swoim własnym tempie. Nie chcieliśmy, żeby wkradła się tam taka rutyna, nuda i żeby wkradł się taki przysłowiowe zdolne, ale leniwe dziecko. Nasze dziecko też wyszło z bardzo dobrym bagażem i, i takim, taką wiedzą z przedszkola. I też ja obawiałam się tego, że w początkowej fazie edukacji w szkole on będzie siedział, będzie się uczył, będzie się nudził i zniechęci się na resztę swoich dni w szkole.
Zacznijmy od tego, że Kuba jest dzieckiem wysoko wrażliwym, dlatego było nam ciężko znaleźć szkołę, która zaakceptuje to. A D idealnie się tutaj sprawdziła. Od samego początku mieliśmy wsparcie w nauczycielach. Kub-, oczywiście początki nie były proste, jednak po tych dwóch latach stwierdzam, że to było najlepsze rozwiązanie, jakie, i najlepsza decyzja, jaką mogliśmy podjąć.
A czy były jednak jakieś obawy przy tym wyborze?
Było dużo obaw, e, ponieważ tak jak wspomniałam, córka była w publicznej placówce. E, Martwiłam się, że nie ma książek ani ocen, bo zastanawiałam się, jak to będzie. E, Ale teraz już druga córka rozpoczęła edukację i przyszła tutaj już do zerówki i w ogóle nie braliśmy innej szkoły pod uwagę.
Czy spełniliśmy Państwa oczekiwania?
Jak najbardziej. Ja nigdy nie słyszałam, żeby się nudził. E, nigdy nie słyszałam też e, nic odnośnie tego, że e, nie rozwija się, wręcz przeciwnie, przychodzi z nowymi e, informacjami, e, nauczył się w szkole rzeczy, których sam nie jest świadomy. E, bo tak naprawdę jak pytamy, skąd to wiesz, to on nie mówi, że wie to ze szkoły, ale z domu tego też nie wie, więc to jest taka nauka nieświadoma, która moim zdaniem jest najlepsza.
Bardzo, do tego stopnia, że jak przyjeżdżam do szkoły o piętnastej trzydzieści, to mówią, że mamo, przyjechałaś za wcześnie, także szapoba dla całej kadry i dla całej idei tej szkoły.
Kuba codziennie się budzi, radosny idzie do szkoły. Ważne też jest dla mnie to, że panie wiedzą, jakie są mocne strony Kuby, jakie słabe. Kuba, Kuba jest, Kuba jest na każdym kroku wspierany w tych słabszych i to jest najfajniejsze w tym wszystkim.
Mhm. Przy czym czuję, że rozwija te dobre strony? Ma takie poczucie?
Oj tak, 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 tak. Chwali się, w domu jest bardzo otwarty. Wiem, że Kuba w szkole niekoniecznie to okazuje i po-, pokazuje, co potrafi, ale ja w domu widzę, że Kuba w stu procentach ta szkoła się dla niego sprawdziła, u niego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ja również dziękuję, mamy to.
Już?
O, super!
Ojej!
Koniec.
Więcej ustawiania nie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Mamy to.
Super!
<laughs> Fantastycznie.
No. Nie trzeba powtórki chyba, co?
Nie trzeba powtarzać.
Ekstra, co? Oglądamy?
Dobra.
Na pamięć wieczorem.
No.